Że nasz zawodnik rozpoczyna pościg, goni, widać, że jest daleko, są emocje, są. Ładny zakręt robi tutaj, bardzo piękny. Widać, że się stresuje. Piękna akcja, czy też straci trakcję. Pięknie wyszedł z tego. Widać tutaj, że kierowca jest zdenerwowany bardzo, rozgląda się nawet, widać stres pod. Tutaj piękny zakręt, widać, że widać stres. Widać stres, emocje, niepokój. Jest coraz bliżej, czy uda mu się zrobić jakąś epicką akcję? Piękny zakręt, pięknie, rekord toru. Nie mu to wychodzi. Czy uda mu się go dogonić? Widać, tutaj brzydko wypada z trasy. Cudem się z tego wylizał. Mogło się skończyć tragedią. Dogania, dogania. Czy uda mu się zepchnąć przeciwnika? Udało mu się. O nie. Epicki fail ze strony naszego kierowcy.
Witamy w analizie powyścigowej. Dzisiaj będziemy analizować super wyścig Formuła 2. Ścigał się pan i były emocje, były nerwy, było widać, jak się obracał co chwilę. Próbował dogonić żółtego. No. Bardzo dużo emocji, był bardzo zdenerwowany. No były emocje, było bardzo fajnie. Tutaj parę ładnych driftów mogliśmy oglądać. Pod koniec wyścigu pan był bardzo blisko wygrania i prześcignięcia żółtego, ale się nie udało niestety. Doszło do kolizji między dwoma pojazdami.
Narodziły się z tego teorie spiskowe przez to, bo to nietypowe jest, żeby się rozbili tak. I
Wow, ale shadows to shadow. Wow. Teraz zostanie przytoczona reakcja eksperta numer 2.
Dogłębna analiza. Widzimy czarny samochód, który jedzie. Przed nim żółty samochód, który też jedzie. I chyba wyścig jakiś. I zakręt. Zawodnik jest bardzo zestresowany. Czuje dużo stresu. Widać, że poci się trochę. Ale drifty. Ja tak nie umiem. Kiedyś umiałem, ale już nie umiem. <clears throat> No. Widać, kierownica pracuje. Żółte auto na prowadzeniu. O, odwraca się nawet. No, ze stresu pewnie. Tutaj ostry zakręt. O Boże, o kurde fele. No. Kolejny ostry zakręt. O Boże. Trochę na prędkości stracił. Teraz. Dogonić go. Żółty samochód. Ale drift ładny. No, po prawej żółty dźwig i żółte auto. Ja tak nie umiem. Wy pewnie też nie. No. Ostatnia prosta. Czy się uda? Pewnie nie. O Boże. O kurde.
Przeciwnika. Udało mu się. O!
Hello?